Cześć, z tej strony Calisto. Chciałbym zaprezentować Ci kurs podstaw języka portugalskiego w wersji brazylijskiej. Jest to mój autorski kurs i dostępny jest zupełnie za darmo na dysku Google. Link dostępowy znajduje się poniżej tego wideo. Kurs jest przygotowany w formacie P D F wraz z dołączonymi do niego plikami audio przygotowanymi przez native speakera w języku brazylijskim. Naukę możesz rozpocząć w dowolnym, dogodnym dla siebie momencie, ale mam tutaj ogromną prośbę, żeby wykorzystać w pełni jego potencjał, należy dostosować się do kilku reguł. Po pierwsze, wybierz adekwatną dla siebie wersję kursu. W języku portugalskim, podobnie jak w języku polskim, mężczyźni i kobiety w różny sposób odmieniają słowa, mówiąc o sobie. Dlatego wybierz wersję kursu adekwatną do płci, z którą się utożsamiasz. Zarówno w przypadku wersji dla kobiet, jak i wersji dla mężczyzn lektorem jest kobieta, ale w drugim przypadku wciela się ona w rolę mężczyzny. Kurs możesz pobrać z dysku, klikając w odpowiedni link, albo korzystać z niego bezpośrednio na dysku. Po drugie, i jest to zasada kluczowa, realizuj wyłącznie jedną lekcję w ciągu dnia, dedykując jej co najmniej trzydzieści minut. Po trzecie, jak realizować daną lekcję? Należy wielokrotnie odsłuchać plik audio, powtarzając w trakcie pauz za lektorem, starając się go imitować.
Agora estou na minha casa. Agora estou na minha casa, na Polônia.
Na samym początku będzie to bardzo trudne. E, możesz mieć wrażenie, że nie jesteś w stanie powtórzyć idealnie. Możesz nie nadążać za lektorem. Natomiast nie przejmuj się tym, kontynuuj, odsłuchuj i powtarzaj za lektorem przez trzydzieści co najmniej minut. Przed przystąpieniem do lekcji zapoznaj się z jego wersją po polsku, którą masz spisaną w formacie P D F, tak żeby mieć świadomość tego, co jest w danej lekcji, jakich słów i jakich wyrażeń się nauczysz. W pliku audio celowo nie ma wersji w języku polskim. Oczywiście cały czas podczas nauki możesz mieć przed sobą plik P D F.
Po czwarte, i również jest to zasada kluczowa, powtarzaj za lektorem na głos. Powtarzanie po cichu albo powtarzanie w myślach spowoduje to, że kurs nie przyniesie rezultatu. Po piąte, rekomenduję, żeby po każdych dziesięciu zrealizowanych lekcjach kolejny dzień poświęcić na powtórki tych dziesięciu lekcji, zanim przejdziemy do kolejnej lekcji na następny dzień. Po szóste, po zakończeniu kursu przestają obowiązywać jakiekolwiek reguły, które przed chwilą wymieniłem. Teraz Ty decydujesz, czy chcesz powtórzyć cały kurs jeszcze raz, czy może jego fragmenty, zanim zdecydujesz się przejść krok dalej, czyli kontynuować swoją naukę. Jeśli zdecydujesz się to zrobić, szukaj odpowiednich wskazówek na moim kanale. Dziękuję za Twój poświęcony czas i będę zaszczycony, jeśli zechcesz zrealizować mój kurs. Powodzenia!